To nie planeta, to galaktyczne miasto. Coruscant, stolica galaktyki, gdzie tysiące wież sięga nieba, a miliony istnień nawet nie widzą słońca. Ale pod tym blaskiem kryje się mrok głębszy niż próżnia. Cała planeta to jedno gigantyczne miasto. Od tysięcy lat centrum polityki, władzy i kultury. Tu obradował Senat Galaktyczny, tu stała świątynia Jedi i właśnie tu narodziło się Imperium. Coruscant to też planeta kontrastów. Na górze elita i luksus, na dole slumsy, przestępczość i zapomniani przez galaktykę. Mówi się, że najniższe poziomy Coruscant to miejsce, gdzie światło nie dotarło od wieków. To właśnie na Coruscant upadła Republika, zginęli Jedi, a Sithowie objęli władzę. Planeta marzenie, która stała się symbolem zdrady i manipulacji. Zostaw like, jeśli chcesz odcinek o poziomach Coruscant i niech moc zawsze będzie z Tobą.